Przewodnicząca. Panie ministrze, wyjedzie pan dzisiaj z Brukseli do Ljubljany z jasnym sygnałem większości tego parlamentu. Zasada jednomyślności jest nieskuteczna. Zasada, która miała dawać prawa, jak tu powiedziano, mniejszym, sprawia, że stawia nas w niebezpieczeństwie. Sprawia, że niestety jeden kraj jest w stanie zablokować decyzje, które służą bezpieczeństwu większości krajów Unii Europejskiej. Stoję tu przed panem jako przedstawiciel narodu doświadczonego już przez taką zasadę jednomyślności, tak zwane liberum veto, obowiązywało w Polsce w XVII wieku. Wtedy tworzyliśmy z Litwą wspólnotę. I także w sprawach bezpieczeństwa wtedy można było blokować decyzje. Potrzebna była jednomyślność. Do czego to doprowadziło? Do chaosu, anarchii, a ostatecznie, pomimo obowiązywania przez tylko półtora roku, doprowadziło do rozbioru naszego kraju, dominacji innych mocarstw i całkowitego upadku naszej państwowości. Niech to będzie lekcja i przykład, który będzie pan mógł używać w Radzie na przyszłość, żeby znieść tę zasadę jednomyślności, kompletnie niepotrzebną. Dziękuję bardzo.